Dzień dobry, witam Państwa. Witam na podsumowaniu dnia. Dzisiaj w kalendarzu mamy praktycznie dzień wolny od danych makro. W Japonii, Kanadzie mamy dzień wolny. A tak poza tym mieliśmy wystąpienia regionalnych szefów Fedu z Atlanty, z Chicago. dziewiętnasta dwadzieścia mamy wystąpienie publiczne szefa Banku Kanady. Trochę dziwne, no bo jeśli mamy mieć dzień wolny dzisiaj, to raczej nie powinniśmy dzisiaj mieć jakiejś aktywności. No i potem jeszcze dwudziesta druga trzydzieści wystąpienie publiczne członka zarządu F E D. Przejdziemy w takim razie teraz do głównych instrumentów. Najpierw przejdziemy do rynku akcji. Na rynku akcji, na kontraktach na indeks W I G dwadzieścia, mam, na kontraktach na S and P pięćset mamy konsolidację, która ciągnie się już drugą sesję. Patrząc na strukturę wzrostu <coughs> z dołka z szóstego, mamy tutaj podfalę pierwszą, cofnięcie podfala druga, wzrost fala trzecia, konsolidacja fala czwarta. W perspektywie jednej, dwóch sesji powinniśmy mieć wybicie w górę. Target tych wzrostów to poziom około dwa tysiące trzydzieści. Potem po pojawieniu się ładnej pięciofalowej struktury z wrześniowego dołka można oczekiwać na cofnięcie. No i tutaj niestety dwa scenariusze są możliwe. Pierwszy łagodny, że cofnięcie będzie tylko korekcyjne, potem w dłuższej perspektywie czekają na wzrosty z powrotem na tegoroczny szczyt. Drugi, że jednak cofnięcie będzie bardzo silne i możemy nawet wrócić na ostatnie dołki. Na DAXie sytuacja wygląda bardzo podobnie. Też możliwe są niewielkie wzrosty. <clears throat> Silny opór mamy w rejonie około dziesięć trzysta trzydzieści. Potem powinniśmy mieć realizację zysków. Na polskim rynku rynek się dzisiaj cofał. Patrząc na perspektywę świec czterogodzinnych, czekałbym na jeszcze jeden szczyt, atak na opór między dwa sto sześćdziesiąt pięć <clears throat> sto osiemdziesiąt pięć, potem cofnięcie. Teraz przejdźmy do walut. Na wykresie euro-dolara. Przejdźmy sobie na wykres czterogodzinny. Mamy sytuację taką, że kurs euro-dolara się cofa, ale to cofnięcie powinno być korekcyjne. I potem w dłuższej perspektywie powinniśmy mieć atak na piątkowy szczyt jeden trzynaście osiemdziesiąt dziewięć i wyżej jeden czternaście pięćdziesiąt. Przy tej silnej barierze na jeden czternaście pięćdziesiąt oczekuję na jakieś cofnięcie. I tutaj też można byłoby rozważać dwa scenariusze. Pierwszy, wracamy do poziomu jeden jedenaście, drugi, e, tworzy się tylko lokalna korekta w postaci jakiejś potrójki i potem rynek jest gotowy do kolejnego ruchu w górę. Dolar do złotego wygląda w ten sposób, że doszło dzisiaj do odbicia z poziomu trzy siedemdziesiąt. Po zakończonym odbiciu w dłuższej perspektywie czekam na przełamanie poziomu trzy siedemdziesiąt, wtedy mamy otwartą drogę na wsparcie między trzy sześćdziesiąt siedem a trzy sześćdziesiąt pięć.
Przejdziemy teraz do złota. Na wykresie cen złota mamy cofnięcie. Wygląda na to, że zbliżamy się do bardzo ważnego wsparcia na poziomie tysiąc sto pięćdziesiąt osiem. W efekcie może mieć jakąś lokalną korektę. Przejdziemy jeszcze na sytuację na wykresie cen srebra. Tu z kolei mamy wykres w układzie świec godzinnych. Tak, po nieudanej próbie przełamania tutaj tych ostatnich dwóch szczytów rynek się cofa. Przekroczyliśmy linię poprowadzoną przez ostatnie lokalne dołki. Tą linię oczywiście można na różne sposoby rozrysowywać, w zależności oczywiście od analityka. Natomiast no, wydaje się, że po nieudanej próbie przełamania tutaj tych oporów możliwy jest powrót na ten ostatni dołek. I wtedy, jeśli popatrzymy sobie na to wszystko w dłuższej perspektywie, tutaj prawdopodobnie pojawiła się pięciofalowa struktura. Tutaj mamy jakąś korektę. Krytyczne wsparcie jest w tym rejonie. Potem możliwe, możliwe byłyby dalsze wzrosty. Zaraz zobaczymy, co to za poziom, ten, te dwie czerwone linie blisko siebie położone. No więc widzą Państwo, że to jest szczyt z osiemnastego września, czyli bardzo istotny. No i na koniec przejdźmy do sytuacji na wykresie cen. Na wykresie cen ropy doszło do pogłębienia piątkowego dołka. Po przebiciu wsparcia na poziomie około czterdzieści dziewięć dwadzieścia rynek schodzi w dół. Dochodzimy do bardzo ważnego wsparcia na poziomie czterdzieści osiem czterdzieści. Jeśli to wsparcie nie zostanie przełamane, no to możliwe są dalsze wzrosty. Na razie spadki z piątkowego szczytu mają postać dużej czwórki, fala A, fala B, fala C. Jeżeli potem przebijemy dołek w rejonie czterdzieści dziewięć dwadzieścia i wyżej czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt, no to można liczyć na powrót na ostatnie lokalne szczyty. W przeciwnym wypadku po odbiciu groziłby nam jeszcze powrót tutaj na te dołki, które mieliśmy kilka dni temu. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Jeszcze jeden krótki komunikat, mianowicie dzisiaj miało być szkolenie z tego, w jaki sposób grać na towarach rolnych, a konkretnie chodzi o szkolenie z ostatniego raportu, omówienie ostatniego raportu, który się pojawił w piątek. No niestety dzisiaj z przyczyn od nas niezależnych pan Paweł nie będzie mógł poprowadzić szkolenia, także w najbliższym czasie powiadomimy Państwa, kiedy to szkolenie mogłoby się odbić. Odbyć. Prawdopodobnie to będzie, nie wiem, najwcześniej za dwa dni. Przepraszamy za tą niedogodność i do usłyszenia.